Może nie bardzo serdecznie, ale bardzo gorąco. Ja jestem MCSG i witam was w najbardziej zajebistszej grze SWAT4 Gold Edition Syndicate. To jest dodatek do SWAT 4. Dla mnie to jest przezajebista zajebistość, ponieważ takie są tutaj efekty. Jest to ulepszona trochę części SWAT 4, tego zwykłego, a to jest po prostu dodatek Syndykat. I to jest takie fajne, bardzo, naprawdę bardzo polecam wam tą grę. Można ją pobrać, ta SWAT 4 ogólnie można pobrać z płatnych chyba torrentów. Na przykład z TNT Torrent, ale TNT Torrent nie jest płatne. Dobra, to ja teraz sobie tutaj sprawdzę, czy tu nie ma żadnego gbura. Nie, nie ma. Trzecia pozycja, dobrze, dobrze, dobrze. No, jak mówiłem, ten odcinek wrzucę po tym odcinku ze SWAT-a zwykłego, ale chyba w tym samym dniu, albo i nie. Dobra, raz i cześć.
Open and clear. UCS.
Przypominam, że rusza nowa playlista polecane co tydzień w poniedziałki. Będę polecał na prośbę kogoś. Będę na prośbę kogoś polecał jego kanały. Po prostu wystarczy mi wysłać na private, co jest u siebie takiego fajnego, żeby cię polecić. No, oczywiście twój nick i mam nadzieję i ciebie polecę. No, mam nadzieję, że to dla was jest zrozumiałe. Bardzo wam przy okazji dziękuję za 32 widzów, kochani, że tak do was powiem. Bardzo dziękuję też za ponad 3000 wyświetleń. Jestem bardzo zadowolony i naprawdę tyle dla mnie zrobiliście, że ja się aż wam odwdzięczę. Specjal już tuż, tuż. Wiem, jeszcze go nie puściłam, a już mam ponad 30 widzów, ale muszę go jeszcze zmontować, bo nagrałem ze SWAT 4 już, tylko muszę jeszcze go zmontować. Dobra, tam słyszałem jakiegoś głupka, więc tam dajcie go, ogazujcie. Aha, dobra, już.
Stop this madness, right?
<laughs> Już leży.
Entry team to TOC.
Dobra. Leż śpi. Ty się duś.
You're in my way.
I tylko się wyrwi. No, jesteśmy w pierwszej misji. Dość długa misja. Tutaj dajcie clean.
Wedge that. I don't want any surprises.
O, dam tu flarę.
Right on.
Bo w tamtej poprzedniej wersji SWAT-a, w którą grałem pierwszą misję, SWAT 4, nie Syndykat, tylko zwykły SWAT 4, to nie można było rzucać lethal art, a w Syndykacie można.
Let's play it safe. Use the
Jest nawet też taki dziwny paralizator, a jak widzieliście w poprzedniej wersji nie miałem takiego, bo w poprzedniej wersji nie ma takiego fajnego paralizatora. No, pierwsza misja to jest Salon gier Fun Time, jakoś tak.
Contacts visible.
Dochodzi tutaj syndykat Stechkov, czyli Bułgarów. No i naprawdę to jest pełne przygód. Druga misja mi się podoba, ale czwarta, trzecia, piąta i tak dalej, no to są przezajebiste. Naprawdę, mówię wam. No co macie robić, no to wyważcie.
Follow it in.
O nie, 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 nie! Huchowy, huchowy.
Clear. Copy that.
Okej.
Charge. Prepare for detonation.
Dobra, ja tu was poosłaniam. Okej. Tylko nie po oczach, nie po oczach, nie po oczach. Dobra.
I got a suspect. Police, drop your weapon.
Wow, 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 wow.
Suspect spotted.
Oh, god damn it!
Entry team to TOC.
Kurna Reynolds!
Suspect compliant.
O, w dupę.
Civilian compliant. TOC, this is entry team. Wait your turn.
Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
We have a suspect down.
No i widzicie, jakie te Bułgarsyny są.
Suspect is visible.
Kto następny, kto następny, kto następny? Won, won! Już! Giń! Ale Mozesa. Okej, tam widzę główkę, główkę, główkę.
Stay down.
Zestrzelę cię. Zestrzelę cię. No! A kij ci w oko. Dobra, dobra, dobra. Tutaj mamy...
Holy crap, it's the whole goddamn army.
Coś tak za bardzo SWAT 4 ma...
Middle of all this.
Za bardzo lubią tych tłuściochów. O, tutaj są jakieś gry. O kurna, Flintstone sobie biegnie stąd. O, Karate Kid. Dobra, co tutaj?
Open with check.
Szybciutko. O, goddammit! Jakbyście słyszeli szumy wiatru, nie wiem, bo mam otwarte okno, a komputer mam blisko okna, no to przepraszam was.
There's a gunman.
Widzicie? Nie, nie widzę.
Let him go.
Chodź tu!
Just get me out of here.
O, to szumowina. No patrz, no. Ale kurturzysta, bo jeszcze zamknął drzwi. Kurde, uciekł mi.
Fall in and stay close.
I can see one of the shooters.
I'll take point.
I'm with you.
Fall in on cuff 'em.
Dobrze, skójcie go.
Not done yet.
O!
Suspect killed.
Dobra, tego się już wystraszyłem.
Roger that.
Jest tam następne? Oby nie.
Don't try anything stupid.
Okej, tutaj może być dość niebezpiecznie, ale na razie jest czysto. No, nie ma lipy, ale jest tam.
Secure. Got it.
Ojej, ojej, ojej. No, niedobrze.
Don't tie me up. Just get me out of here.
Restrained civilian.
Dobra, dzięki, za mną.
Stay close. I'll take point.
Roger. Moving to you.
In position.
Oj, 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 oj. Nie no, jeśli tu się okaże... Patrz no, skurczysyn uciekł. Aha, to tamten był. To tamten, co zginął. O. Dobra, do kibla zajrzymy. Okej, mamy jedną ofiarę. Nieprzytomna.
Copy. Notifying EMTs.
Looks like our boys up and flushed some of the drugs.
Put your hands up!
We better stop them from dumping any more.
On the ground!
Let them go.
Guy on the run.
I know this will be over soon.
O, zapomniałem też o snajperze. Że mogę snajperem sobie latać.
Sierra 1 reporting.
No, nie podoba mi się to, nie podoba, nie podoba. Rozruba niezła tu była.
I don't believe this. Fall in on me.
Dobra, za mną, za mną.
This is Sierra 1. Lost sight of the suspect.
In position.
Side 4, level 1.
Aha, no tu... Poczekajcie. Ja sobie tutaj już przygotuję. Aha, on musiał pójść na dół. Dobrze, to za nim pójdziemy. Jeden tu leży. Aha. Czyżby on tu był? Nie. Dobra, tu. O! O! To ty jesteś.
What are you doing arresting?
No to tak, co my mamy? Tylko Oskara Bogarda.
Dial 911, you idiot.
Ojejciu, jejciu, jejciu.
Roger that. Standing by.
Jest, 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 jest! Dwóch ich jest, dwóch ich jest! Dwóch ich jest! Dwóch ich było.
Team to TOC. We have a suspect down.
Pewnie jeśli oglądacie Kamila Schechta, to kojarzycie, skąd ja wziąłem. Dwóch ich jest. No, bardzo nieładnie.
This is Sierra 1. Element spotted.
Regroup and follow me.
Dobra.
Stay with me. I'm on point.
Dobra, chodźcie do mnie.
You want to shoot me?
O, cześć.
Drop the gun! Do it now!
Suspect neutralized. With you.
Dobra,
Entry team to TOC.
Ready and ready.
There's a down.
jestem za bardzo poładajem i za często zabijam podejrzanych.
Was just looking to score.
Entry team to TOC.
Ale to im się należy.
Okay, ready for evac.
Copy.
Ale nie mogę za często ich zabijać, bo mogę misję... Bo mogę nie przejść misji. Uff.
Fall in and stay close. I'll take point. Right on.
Dobrze.
You.
To my jeszcze tutaj pójdziemy. Tutaj chyba jest rabuś.
Get down or I'll put you down! Suspect neutralized.
Dobra, on nie żyje.
Entry team. Suspect killed.
Roger that. Standing by for further reports.
Dobra, tutaj. Jesteś. Aha, tylko kibel.
Open and clear. Move one. I have point.
Falen.
Get behind me.
Za mną, za mną, za mną.
On our way.
Wow, I guess they called out the big guns.
Siema. Siema.
On your six.
Damn, you got nerve.
Contact has complied.
But I
TOC to
Yeah!
sir.
Head back to HQ.
Civilian ready to evacuate.
Roger that!
Roger. We'll come in when it's
No i bardzo dobrze. Przeszliśmy misję, jest wszystko ok. Tylko nie zabezpieczyłem jednej tej spluwy. Ale to już kit z tym. Dobrze. To tutaj. Zakończ bieżącą misję. No i BUM! Misja zakończona. Wszystko jest ok. I dziękuję za oglądanie. Jeśli się wam podobało, dodajcie łapkę w górę, skomentujcie i zasubskrybujcie mój kanał. Cześć, trzymajcie się, no i pozdrawiam. Ciao!